Cześć, e, to jest dzień drugi już naszej wyprawy. Dzisiaj jesteśmy już w trasie do Rennes. E, Wczoraj nie dorzucałam niczego, bo byłam już padnięta, pogoda nam e, nie sprzyjała. Mieliśmy e, farta, że rozłożyliśmy namiot w normalnych warunkach, prawie że. E, Później chyba za dwie godziny przesiedzieliśmy w namiocie, bo tak lało. Em, Później znów trzeba było coś tam porobić. Czas troszeczkę zleciał i e, jak to się mówi, um, no byle do przodu. Wyskoczyliśmy na chwilę na e, klify. E, nie dorzucałam e, żadnych filmików, bo Łukasz robił większość nagrań e, z klifów. Ja wrzuciłam tylko parę zdjęć. Także dziś kolejny dzień. No i jak widać, pogoda piękna, nie to co wczoraj. Miejmy nadzieję, że tak się właśnie utrzyma już do końca. E, Do zobaczenia później.